Witam Was serdecznie <clears throat> na kanale u Centuriona. Centurion przedstawia przyjemne szemranie jesiennych liści pod moimi stopami. Wiecie, dlaczego ten film jest? Bo tak kiedyś powiedziałem, że kanał Centuriona jest troszeczkę jak rzeka, która sobie płynie. Można usiąść i zasiąść. Można zaczerpnąć. Można razem też popłynąć. A można stać się kamieniem w tej rzece, którego woda będzie muskać i opływać. <clears throat> To jest taki film, który nie będzie filmem o nożach, rąbaniu, batonowaniu, pokazywaniu umiejętności. To jest film o leśnym człowieku. To jest film o miłości do lasu, o miłości do czegoś, co niektórzy nazwali pasją. Do czegoś, co niektórzy stwierdzili, że warto zarażać tą pasją innych. To nie jest film, w którym będą pozdrowienia. To nie jest film, w którym może jakaś osoba będzie gloryfikowana. Ani nie jest to film o to, by dziękować o jakieś, za jakieś rzeczy, za jakieś prawa, że ktoś gdzieś coś robił, że gdzieś walczył, że posprzątał śmieci. To nie o tym film. To film o leśnym człowieku. I nie jest to również film o Centurionie. <clears throat> Nie jest to film o konkretnym człowieku, który ogląda ten film, albo o człowieku, który prowadzi jakiś kanał, który coś mówi do kamery. Powiem wam, o czym jest ten film. Centurion opowiada.
Poszedł leśny człowiek do lasu. Poszedł, aby pochylić czoło w zadumie, aby podnieść oczy ku niebu i zobaczyć korony drzew. Poszedł, żeby zachwycić się tym, co wyrasta z ziemi. Nieprzeliczoną ilością drzew, nieprzeliczoną ilością liści, nieprzeliczoną ilością igieł różnych, różniastych drzew. To jest film o człowieku, który ma za sobą drogę leśną. To jest film o człowieku, który ma przed sobą drogę leśną. To jest film o człowieku, który stanął na rozstaju dróg leśnych i popatrzył. Właśnie o tym jest ten film. To jest film o człowieku, który wyciągnął swój nóż, wyciągnął swoją piłę i który uciął parę klocków, rozłupał je na pół, rozłupał je na ćwiartki, rozłupał je na dalsze części. Zrobił z nich małe drewienka, małe zapałeczki. To jest film o człowieku, który zebrał patyczki, które strzelają, kiedy są suche, a rosną najczęściej na drzewach iglastych. To jest film o człowieku, który wrzucił to wszystko razem z kawałkiem kory brzozy zapalonej od krzesiwa i noża do wilka. To jest film o człowieku, który zagotował sobie wodę i zrobił herbatę albo kawę. <clears throat> To jest film o człowieku, który zjadł sobie posiłek w lesie i się zadumał. Jeśli oczywiście był samotny. Mógłby to być film O człowieku, który poszedł do lasu z przyjaciółmi swoimi, z leśnymi druhami. Ale jest to film o człowieku, który idzie przez las i który w naturalny sposób umie zachwycać się jego pięknem. Zastanawia się nad sensem tego piękna, zastanawia się nad uczuciem wdzięczności, którego ogarnia, gdy widzi to, co jego oczom jest dane zobaczyć. To jest film o człowieku, który poszedł do lasu. To jest film o człowieku, który usiadł na pniu zwalonego drzewa i rozważył kilka myśli. I wiecie co? Powiem wam co. I został przez niektórych zrozumiany. Drogi leśny druhu, który słyszysz te słowa, jeśli czujesz tak samo, to jest w tobie coś pięknego. Pomyśl o tym. Las nie potrzebuje nas. Las będzie rósł. I nie potrzeba ludzi z siekierami, traktorami, piłami, którzy będą go gospodarować, bo on był przez wieki i na wieki będzie. Ale ogród, ogród trzeba pielęgnować. Jeśli czujesz tak, jak czuje leśny człowiek, który poszedł do lasu i został zrozumiany, to jest to film dla ciebie. Pomyślałem sobie, że myślę i czuję tak samo. A zatem jest to film również i dla mnie.
Chciałem powiedzieć wam, leśni przyjaciele lasu, leśni druhowie, wy, którzy użytkujecie rzeczywistość leśną, że Centurion czasem ma taką radość, żeby podzielić się z kimś jakimiś rzeczami, ale również dobrym słowem. Żeby powiedzieć to słowo i żeby ktoś, kto posłucha, żeby odniósł radość. A film, cóż, może zachęci kogoś do wyjścia do lasu. Po co jest Centurion? Po to, żeby o tym wszystkim opowiedzieć. Jest wielu leśnych druhów i mają wiele umiejętności. Pokazują je. Nie mówię, że się chwalą, tylko je pokazują. Ja też je posiadam. Ale ja jestem po to, żeby o tym wszystkim opowiedzieć. Nie uzurpuję sobie tego, ale podejmuję przywilej. A zatem, jeśli czujesz tak samo, leśny druhu, to jest w tobie piękno. Taka sonata o leśnym człowieku. Coś pięknego. Dlaczego nam jest potrzebne piękno? Bo rzeczywistość brutalnie szarpie swoimi pazurami, a na smyczy ma wielu głupców. I najczęściej są to ludzie, którzy mają zęby i nimi gryzą. Jeżeli jesteś pogryziony, dotknięty, poszarpany, to idź do lasu, drogi leśny druhu. Las spowoduje, że odpoczniesz. Życzę wam tego wszystkiego, żebyście mogli osiągać to właśnie w lesie. Dlatego, że go pokochaliście. Jakoś tak.